Witam, zapraszam na ekscytującą wycieczkę po zapewne nieznanych Ci obszarach programu Photoshop albo mało znanych, tak? Mówię zapewne, bo podejrzewam, że też ten jeden czy drugi tutorial obejrzy osoba, która doskonale zna program Photoshop. No jest tego sporo. Bardzo, bardzo ciekawe rzeczy. To są rzeczy, które na pewno każdemu się przydadzą. Bez wyjątku. Każdemu, kto robi grafikę w programie Photoshop, będą one przydatne. I na dzień dzisiejszy używam ich sporo. Spośród tych, które Wam pokażę. Zebrałem około 40, no ponad 30 powiedzmy tak, bo dokładnie nie policzyłem. Skończyłem liczenie, kiedy miałem 30, plus jeszcze troszeczkę doszło. Są to efekty, nie chcę używać słowa triki, no nie są żadne triki, to są wszystko opcje programu Photoshop, nic ponad Photoshop. To jest wszystko, co oferuje program Photoshop. Podejrzewam, że sporo więcej, sporo rzeczy, których jeszcze sam nie wiem. Efekty, nazwałem te tutoriale ciekawe efekty, tak? I będą one oczywiście ponumerowane, bo nie jeden, a kilka. Będzie utworzona playlista, bo tematu nie zamykam. Pojawią się, poznam, ja osobiście poznam jakieś fajne sprawy przydatne do programu Photoshop. Pojawią się nowe wersje Photoshopa, pojawi się kolejny tutorial w tym temacie. Pod każdym z tych tutoriali postaram się jakiś krótki opis zrobić tego, co zawiera dany tutorial. Kilka, kilka opcji właśnie w jednym tutorialu, żeby nie było tego za dużo, żeby nie trwało to po prostu wszystko godzinę albo i więcej nawet. Prawda? Jest tego naprawdę dużo, naprawdę dużo, świetne, ciekawe, bardzo pomocne rzeczy od spraw, które pomagają nam zdecydowanie poprawić jakość grafiki, poprzez wszystkie sprawy związane na przykład z poprawą jakości działania narzędzi. Tak, bo i tak można zrobić. Do rzeczy całkiem prostych, tak, jak otwieranie na przykład dokumentu PSD, to w tej części Wam pokażę na początku. Otwieranie dokumentu PSD jako jedna warstwa, bez warstw, jako jedna warstwa. Prawda? Nie trzeba go otwierać jako PSD i scalać, od razu jako jedną warstwę możemy mieć gotową. Naprawdę świetne, naprawdę bardzo, bardzo przydatne rzeczy. Ja jestem już podekscytowany, a jak tam mój Photoshop? No, jak słychać, też jest <laughs> gotowy. No dobrze, to zaczynamy. Pierwsza część i na początek właśnie to, co wspomniałem. Mianowicie otwieranie dokumentu PSD. Otworzę go. Prawda? Tu mam taką ostatnią kompozycję, robiłem pod wodą, proszę bardzo, mnóstwo warstw, prawda? Ale ja nie potrzebuję tych warstw, ja potrzebuję od razu mój taki wynik gotowy, prawda? Jedną warstwę. Oczywiście bardzo prosto można to zrobić. Przechodzimy do, no nie wspomniałem jeszcze, część oczywiście w starszych wersjach Photoshopa, część tych opcji czy też porad nie istnieje.
Tutaj przy okazji, kiedy będę jakby numerował te ciekawsze jakby rzeczy, czyli to jest właśnie numer 1, rozpoczynamy, prawda, czyli otwieranie dokumentu PSD jako jedna warstwa, też będą podpowiedzi, prawda, jak pewnych klawiszy używać i tak dalej. To nie są jakieś dla mnie osobiście bardzo super ekscytujące rzeczy, ale przydatne, więc też będę o tym mówił. Otwieramy, prawda, jakiś dokument PSD. Trzeba go sobie zaznaczyć w ten sposób, prawda. Teraz wciskamy klawisze Shift, Alt, trzymamy je wciśnięte i klikamy Otwórz. Pojawi się taki komunikat, czy w zamian odczytać dane kompozytu. Oczywiście tak. I proszę bardzo, ta sama kompozycja, prawda? Co ciekawe, to jest plik pod wodą 4, tak go nazwałem, PSD, ale jedna warstwa. I już jest problem rozwiązany. Nie musimy scalać, kombinować i tak dalej, i tak dalej. No dobrze, otworzę go normalnie, bo kolejna rzecz jest troszeczkę powiązana, czyli numer 2. Mam taką potrzebę, aby do pewnego efektu, który za chwileczkę jako numer 3 Wam pokażę, aby te wszystkie warstwy były scalone, z tym, że ja je muszę zachować. No, troszeczkę zagmatwane, czy to jest możliwe? Oczywiście, że tak. Zaznaczamy sobie ostatnią warstwę, najlepiej, jeżeli wszystkie warstwy mają brać udział, może tak, tą usunę, bo jest niepotrzebna. Jeżeli wszystkie warstwy mają brać udział w tym działaniu, no to zaznaczamy ostatnią u góry. I teraz Ctrl, Shift, Alt, E. I proszę bardzo, u góry mam wynik tych wszystkich warstw. Proszę bardzo, włączam, wyłączam. Żadnej różnicy. To jest dokładnie to samo, co wszystkie warstwy pod spodem, no ale jako jedna warstwa. I ma to olbrzymią przydatność w naszej grafice. Jeżeli cokolwiek robimy, nie musimy to w każdej grafice, którą wykonujemy, używać, ale teraz właśnie numer 3. Dosyć ciekawy efekt stworzenia pewnej imitacji, troszeczkę, nie za dużo, minimalnie, takiego efektu jakby pogrubienia. No nie chcę używać słowa 3D, bo to by było za dużo. Czyli skrót z klawiatury, o którym warto sobie zapamiętać, bo nie tylko do zdjęć, ale i do masek ma zastosowanie. Ctrl I, odwrotność kolorystyki. Czyli wszystkie kolory są odwrotnie teraz. I tutaj no, już nie ma jednoznacznej podpowiedzi, bo zależy, jaka to jest kompozycja kolorystyczna, ale można spróbować zmienić tryb na nakładkę. Jeżeli nie zda to egzaminu, no to próbujemy łagodne światło, może inne, ale od nakładki warto rozpocząć. Nakładka. Już widać, no może te promienie, woda u góry wygląda źle i to właśnie użyję za chwilę maski, usunę, ale trawa uzyskała takie jakby troszeczkę przestrzeni, troszeczkę jakby kolorystyka się zmieniła i no, te wysokie elementy zielone tak samo, ale to nie jest koniec jeszcze. To nie tylko o to chodzi. Teraz trzeba sobie zaznaczyć tą warstwę.
I strzałkami klawiatury delikatnie raz w prawo i raz na przykład w górę. No źle zrobiłem oczywiście, bo muszę to odznaczyć, żeby mi się nakładka nie przestawiała. Czyli tak, raz w prawo, proszę bardzo. Teraz dopiero uzyskałem ciekawy jakby przestrzenny efekt. I raz w górę. Troszeczkę zbyt intensywnie, czyli krycie tutaj zjedziemy gdzieś do 60 mniej więcej. Proszę bardzo. Zwłaszcza, no trawa może troszeczkę mniej, ale ciekawa kolorystyka jest. Widać troszeczkę różnicę jakby, ale zwłaszcza te elementy wysokie nabrały troszeczkę takiej pełni. Tak, teraz jeszcze, czyli operacja numer, czy też efekt, albo podpowiedź, jak to woli, numer 4. Cały czas jestem w pracy nad jedną grafiką, prawda? Utworzenie maski. No nie ma nic trudnego, prawda? Klikamy na ikonkę, jest maska. Wciskamy właśnie Ctrl I, aby uzyskać czarne wypełnienie maski, czyli nic nie widzę, prawda? Wszystko jest zasłonięte. Tak? A jak taką maskę od razu utworzyć? Usunę ją. Czyli podpowiedź numer 4. Po prostu wciskamy klawisz Alt i klikamy na ikonkę utworzenia maski. I proszę bardzo, od razu jest dodana czarna, czyli wszystko ukryte mamy. Czasami jest taka opcja, jest taka potrzeba, aby ona właśnie była czarna, a dopiero później odsłaniamy pewne elementy. Ja znowu wcisnę Ctrl I, bo potrzebuję białą, lepiej to będzie wyglądało. No i tutaj już dopełnimy tą grafikę szybciutko, krycie 100%. I proszę bardzo, od góry malujemy te promienie tutaj, to pole jakby rozświetlone, to wszystko maskuje ten efekt jakby pogrubienia tego, no nie chcę używać tu słowa 3D, bo to taka właściwie tylko imitacja 3D. No i teraz troszeczkę krycie tutaj do powiedzmy około 30 i u góry troszeczkę więcej, te bańki tutaj, o. I proszę bardzo, wyłączę i włączę. Widać różnicę, prawda? Jest różnica. Dobrze, czyli mamy numer 4, tak? I na koniec tej części rzecz bardzo przydatna, mianowicie jeśli chodzi o zoom, prawda? Wybieramy lupkę, no, zbliżamy, oddalamy, kombinujemy, albo no, na różne inne sposoby, prawda? Kółkiem, kręcąc kółkiem myszki, jeżeli ktoś nie używa pióra, a myszkę, prawda? No to też tak można zrobić. Gdzie to ustawić, jeżeli ktoś nie używa? Edycja, już przechodzimy tutaj do preferencje, narzędzia, powiększenie przy użyciu pokrętła. Trzeba to zaznaczyć i teraz kręcąc kółkiem myszki, prawda, zbliżamy, oddalamy sobie widok, prawda, zoom. I dodatkowo, jeżeli potrzebujemy na przykład troszeczkę popracować w prawym dolnym narożniku, no to wciskam spację, kolejna taka podpowiedź, i pojawia się łapka, chwytam lewym przyciskiem myszki, przesuwam się, o.
No, na przykład tutaj i będę coś tutaj robił w tym narożniku, prawda? No ale po wykonaniu tych operacji, znowu kręcąc kółkiem myszki, oddalam, próbuję ustawić mój dokument tak, aby był cały w obszarze, w tym oknie. I tutaj właśnie numer 5, prosta sprawa, Ctrl 0. I proszę bardzo, obojętnie jak mamy to oddalone, proszę bardzo, Ctrl 0, pojawia się w maksymalnym dopasowaniu do okna. Oczywiście nie zostaje to rozciągnięte, przekształcone. W tym przypadku ta grafika jest pionowo, prawda? Proporcje są w pionie, czyli od góry widać, do samego dołu jest to dokładnie w krawędzi okna. Jeżeli utworzę coś innego, utworzymy coś innego, powiedzmy, o, taki widoczek, tak? I tutaj też oddalę, prawda? Ctrl 0, proszę bardzo. Tym razem w innych proporcjach mamy zdjęcie i ono jest dokładnie dopasowane do szerokości okna, tak? Jest opcja jeszcze, o której Wam powiem, tak? Ctrl 1 to jest widok 1 do 1, czyli jakby no, właściwy wielkość dokumentu. I to oczywiście różnie się prezentuje. W tym przypadku tego zdjęcia Ctrl 1 to oddalony widok, prawda? To jest oryginalny jakby rozmiar. W przypadku tej grafiki Ctrl 1, ona jest bardzo duża, Ctrl 1, no to będziemy mieli po prostu to wszystko przybliżone, prawda? Nie będzie widać całego zdjęcia. Ctrl 0, widzę mój dokument w maksymalnie, no, jakby dopasowany do okna. Z zachowaniem proporcji oczywiście, tak? No i teraz sprawa następująca, jeszcze bardzo przydatne, to jest zwłaszcza w tej opcji. To zdjęcie chciałbym tam sobie jakoś połączyć z tym innym zdjęciem, czyli może tak źle robię. Wycofam operację i tutaj znowu Ctrl Shift Alt E i wynikową warstwę, bo też można tak to użyć, prawda? <laughs> Możliwości użycia takiej wynikowej warstwy są właściwie nieograniczone, prawda? Ale w tym przypadku ja po prostu chcę ją skopiować do innej kompozycji, tak? I ją tutaj sobie wstawię gdzieś z boku. A no tak, tam to zdjęcie pod spodem, prawda? Czyli ten krajobraz jest o wiele mniejsze niż ta moja grafika, którą wykonałem. No, trzeba to przekształcić, czyli Ctrl T. Jak widać, węzły tylko widzę z tej strony. No i teraz oczywiście znowu muszę albo to skalować, albo kręcić kółkiem myszki. Otóż nie, nie muszę. Ctrl 0. I tym razem nie wielkość grafiki jest istotna, która się dopasowała, jakby wpasowała w nasze okno, a wielkość tych węzłów do przekształcenia. I one są dostępne w tej chwili bez żadnego problemu z każdej strony, prawda? Czyli teraz bez żadnego problemu możemy sobie skalować. Dowolnie, prawda? Czyli wcisnę Shift, żeby to proporcjonalnie zrobić.
Tak. Ustawię sobie, o, niech to będzie tak. Enter i teraz Ctrl 0. Dopasowuje się oczywiście dokument, nie warstwa, bo oddalę kółkiem myszki, kręcę, oddaliłem widok, to zdjęcie to jest otwarty dokument, prawda? Jeżeli wciskam klawisz Ctrl 0 czy Ctrl 1, prawda? Ctrl 1, proszę bardzo, to jest oryginalna wielkość tego dokumentu. Ctrl 0, dopasowanie do okna dokumentu, nie warstwy, która się na niej znalazła. To tyle w tej części. Oczywiście nie chciałbym przedłużać. Wolę, żeby to trwało po kilkanaście minut niż po prostu raz i godzinę. Ciężko by było to sobie przyswoić, a tak łatwiej będzie wybrać te rzeczy, które Was interesują. Zapraszam Was, kochani, wszyscy oczywiście na mój kanał MrKamio1, myślnik Robert Sobucki. W tej chwili jestem już dobrze ponad 1000 filmów. Zapraszam do subskrypcji, do komentarzy jak najbardziej, do pytań, pisać, jeżeli coś nie wiecie. I mile oczywiście widziane łapki w górę. Na razie to tyle w tej części. Mam nadzieję, że jesteście zadowoleni, bo mój Photoshop jak najbardziej tak.
Yeehaw!